Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej. W dzisiejszym odcinku chciałbym z Wami porozmawiać na temat A I, czyli na temat sztucznej inteligencji, ponieważ temat jest bardzo i to bardzo modny i często ludzie pytają mnie: Adrian, powiedz mi, co myślisz na temat A I, co myślisz na temat czatu G P T, jak to zmieni nasze życie, czy ludzie stracą pracę? E, więc tak, na pewno ludzie stracą pracę, na pewno chat G P T, ale nie tylko i w ogóle A I w szerokim takim kontekście zmieni nasze życie, ale też nie trzeba panikować, bo to jest tak samo jak było z internetem. Jak wchodził internet, ludzie panikowali, że nasze życie się zmieni i tak faktycznie nasze życie w jakiś sposób się zmieniło, ale powstało wiele miejsc pracy, na przykład ja jestem w stanie nagrywać dla Was materiały jadąc samochodem, potem wrzucić je na YouTube'a i jeszcze na tym wszystkim na końcu zarobię na przykład z reklam, więc de facto A I na pewno zmieni nasze życie, ale też widzę pewnego rodzaju zagrożenia. I nawet nie mówię o tym, że A I w jakiś sposób, nie wiem, przejmie kontrolę nad światem i, i tego typu teorie, bo no dobra, e, jest tam jakaś, jest tam jakieś niebezpieczeństwo, że sztuczna inteligencja rozwijając się stwierdzi, że za bardzo nie potrzebuje naszego ludzkiego gatunku, w połączeniu jeszcze z jakąś robotyką jest w stanie w pewnym sensie nas wyeliminować. Na pewno też zmieni pole walki. Jeśli będą wojny w przyszłości, to z pewnością będzie się używało, e, sztucznej inteligencji i będzie się używało jej do agregowania danych oraz ona, ona be-, ona będzie podejmowała decyzję, w jaki sposób wygrać z przeciwnikiem, więc w wielu a-, w wielu aspektach, w wielu obszarach naszego życia na pewno sztuczna inteligencja, e, zmieni nasze życie. Ale ostatnio zauważyłem, że jest wysyp kursów typu w jaki sposób wykorzystać A I do zarabiania większej ilości gotówki, w jaki sposób zarabiać grube pieniądze właśnie wykorzystując do tego wszystkiego sztuczną inteligencję. Jestem w pewien, pewnym sensie przerażony, e, ponieważ tak, chat G P T jest w stanie pisać świetne teksty, chat G P T jest w stanie pokonać jakiegoś takiego przeciętnego copywritera, ale nie jest w stanie wygrać z wybitnym copywriterem, choćby z tego względu, że dobry copywriter jest w stanie wczuć się w emocje, w uczucia, w, w bu-, po prostu jest w stanie wejść w buty potencjalnego klienta i jest w stanie napisać naprawdę świetny tekst, który, który przekona tą osobę, no i oczywiście jest bardzo kreatywny. Ale ja widzę pewnego rodzaju właśnie takie niebezpieczeństwo, ponieważ, e, te kursy powstają jak grzyby po deszczu. Ja oczywiście nie mam z tym żadnego problemu, bo, e, to jest fajne, jeżeli, jeżeli ktoś po prostu dzieli się wiedzą, ma wiedzę na temat tego, w jaki sposób wykorzystywać, e, chat G P T na przykład, ale zobaczycie za jakiś czas, że agencje marketingowe, że wielu autorów, trenerów zacznie na potęgę wykorzystywać chat G P T, no bo po co się starać, po co myśleć, po co być kreatywnym i ludzie na przykład będą Pytali chat G P T, wymień mi dziesięć jakichś takich sentencji biznesowych, które mogę użyć na swoim fanpage'u. E, chat G P T wyrzuci ci takie dziesięć sentencji, jakieś tam dziesięć cytatów. W połączeniu z Canvą jesteś w stanie wygenerować w bardzo szybki, e, sposób content. No i oczywiście wszyscy wiemy, że content marketing to jest naprawdę coś, co działa. Wiemy, że to firmom bardzo mocno pomaga budować relacje. E, no i oczywiście ludzie pochłaniają w dzisiejszych czasach dużą ilość contentu. Ale co się stanie za jakiś czas? Za jakiś czas większość z nas będzie używała tego czatu G P T, będzie używała A I do kreowania, e, dużej ilości kontentu, więc tego kontentu będzie wielokrotnie więcej niż teraz. No i jeżeli bawiłeś się czatem G P T, to wiesz, że ten content jest taki troszeczkę bezosobowy. No i nam się wydaje, że chat G P T faktycznie spowoduje, że wiele agencji reklamowych będzie się mogło pozbyć jakichś tam copywriterów, jakichś ludzi, którzy są kreatywni. No więc zaleje nas fala kontentu, fala tak naprawdę gówno kontentu wykreowanego przez A I. A jak powiedział kiedyś David Ogilvy, absolutny majstersztyk reklamy, w ogóle majstersztyk, jeżeli chodzi o copywriting direct response, jest to taki bardzo specyficzny copyright, copywriting direct response, który opiera się o perswazję. David Ogilvy powiedział, że konsument to nie jest idiota, to jest twoja żona. Mówiąc wprost, y, no po prostu ludzie się pokapują, że ten content nie jest kreowany przez innych ludzi, tylko jest kreowany przez A I. Oczywiście ja zdaję sobie z tego sprawę, że sztuczna inteligencja, mm, jest coraz to lepsza. Ale w jaki sposób wygrać z tą sztuczną inteligencją i w jaki sposób robić lepszy content i po prostu wygrywać z tymi wszystkimi ludźmi, z tymi wszystkimi ludźmi, którzy tak bardzo wierzą w A I i którzy są tak leniwi, że nie będą chcieli tworzyć własnego contentu. Jest jedna bardzo ważna rzecz, która pozwoli Wam wygrać w przyszłości. Jest to osobowość. A I nie jest w stanie na, nie jest w stanie być Wami. Co, co mam na myśli? O kurde, jakiś wariat. E, co mam na myśli? Jeżeli chodzi o właśnie, e, ko-, tworzenie kontentu, to zobacz sobie, mm, znajdź sobie taki profil Adrian Kołodziej na, na Facebooku i tam mam w tym profilu, e, właśnie zdjęcie z żoną. I to jest taki typowy profil stworzony pod, e, pod content, tak? Ja tam dzielę się, e, au-, e, dzielę się po prostu ja-, jakąś wiedzą, przemyśleniami, e, z autorami, trenerami. I to, co jest ciekawe, to bardzo dużo używam tam własnego storytellingu i jeżeli czytasz te teksty, to czujesz, że te teksty napisałem ja. W ogóle jeżeli czytasz mój, mój newsletter, gdzieś tam czytasz w ogóle jakiś content taki pisany przeze mnie, to wiesz, że pisałem to ja, tak? Bo mam bardzo specyficzny styl pisania i kiedyś taki copywriter na moim szkoleniu podszedł do mnie i powiedział mi: kurwa Adrian, jak ja czytam twoje teksty, to tak jakbyś siedział obok mnie.
I to jest pewien styl. Ja wyrobiłem sobie jako copywriter pewien styl. Oczywiście to nie jest, nie wiem, jakiś super ekstra poprawny styl, który nadawałby się do pisania książek yy, dla kobiet <laughs> albo dla, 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 nawet dla mężczyzn, jakichś tam powieści, ale mam bardzo specyficzny styl pisania i ten bardzo specyficzny styl pisania odróżnia mnie od wszystkich innych ludzi na rynku. Widzisz, ludzie kopiują za mną wszystko, kopiują za mną produkty. Miałem klienta, który przyszedł do mnie na coaching i bezczelnie po prostu cały produkt skopiował, nazwał go troszeczkę inaczej, nawet reklamy w jakimś sensie już teraz kopiuje za mną, ale to jest tylko kopia, tak? I jeżeli popatrzysz sobie na treści moich reklam, na treści moich maili, to czuć w tym wszystkim moją osobowość, mój taki, mój taki charakterystyczny styl pisania. I nawet jeżeli ktoś kradnie moje rzeczy, to inni moi klienci wiedzą, że to jest ukradzione, po prostu bo mam taki specyficzny styl pisania. I jeżeli komunikujesz się ze swoją grupą docelową, to przede wszystkim staraj się używać własnej osobowości w tym wszystkim, czyli staraj się opowiadać własne historie. Jeżeli masz jakieś przemyślenie, którym chciałbyś się podzielić, powiedzmy, z ludźmi, to opowiedz to w kontekście pewnej twojej własnej historii. I to spowoduje, że będziesz w stanie budować, o właśnie mój teść przejeżdżał, będziesz w stanie budować relacje, to spowoduje, że ten tekst będzie taki bardzo unikalny i to jest coś, co spowoduje, że będziesz w stanie wygrać z A I. I <laughs> ja bardzo tego się boję, co się będzie działo w następnych latach, nie w takim sensie, że boję się A I, że stracę pracę, bo, bo tego się w ogóle nie boję, ale jeżeli cały rynek będzie zasypany właśnie tekstami z czatu G P T, nawet jeżeli on jest w stanie wygenerować, nie wiem, sto, dwieście, trzysta różnych odmian tego wszystkiego, bo jest w stanie, to teraz wszystkie reklamy, które będziesz widział na Facebooku, które są pisane, będą kreowane przez chat G P T. Zdjęcia będą kreowane przez sztuczną inteligencję. Nawet wideo będą tworzone prze-, przez sztuczną inteligencję. Więc będziemy mieli mnóstwo różnego rodzaju kontentów, wszystkie właśnie te, y, ins-, instagramerki i tak dalej pra-, pewnie będą używały tego wszystkiego. Y, no, dupę sobie same pewnie będą cykały. Y, ale generalnie, jeżeli chodzi o to, to zobaczymy, zobaczymy wysyp dużej ilości gówno kontentu. I teraz, jeżeli ty będziesz pisał coś od siebie, od serca, będziesz dzielił się własnymi historiami, własnymi przemyśleniami, to zauważysz, że ludzie będą podążali za, za, za tobą, ponieważ ja jako autor, jako trener jestem osobą również, która pomaga innym skalować wiedzę. I teraz wiem, że bardzo często ludzie kupują od pewnych osobowości. To nie jest tak, że oni potrzebują wiedzy i po prostu tylko i wyłącznie wiedzy, ale potrzebują również pewnej osobowości. Dlatego tak na przykład ludzie teraz naciskają bardzo mocno na budowanie marki osobistej.
I teraz zobacz, ja ostatnio rozmawiałem z moim znajomym i on powiedział mi, że polecił mnie jakiejś tam kobiecie, ale ta kobieta nie chce ode mnie kupić z tego względu, że, że czasami przeklinam. No zdarza mi się czasami, tak? Ale to jest część właśnie mojej osobowości i ja nie mam dla niej pretensji i tak dalej. Może po prostu poszukać sobie kogoś innego. Ja uważam osobiście, że trzeba podejmować decyzję na podstawie tego, czy ktoś ma wiedzę, czy ktoś się zna, a nie na temat tego, w jaki sposób wyglądasz albo w jaki sposób się wysławiasz. Oczywiście pewne rzeczy cię mogą wkurzać, ale, ale wiesz, chuj z tym. Jeżeli ktoś jest naprawdę dobry, to ja chcę od niego wiedzę zdobyć, bo ta wiedza jest w stanie pomóc, pomóc mi. I teraz ktoś się będzie lubił, ktoś się nie będzie lubił, to też tak nie ma znaczenia. Zresztą zobaczcie sobie, jak fajnie polaryzuje Konfederacja. Jak, jak, jeżeli mówimy o Sławku Mentzenie, to jedni go uwielbiają za jego poglądy, inni go nienawidzą. Ja staram się tam gdzieś być z boku, jestem bardzo bliski jego poglądom, jeżeli chodzi o gospodarkę. Eee, nie podobało mi się wszystko to, co mówi, ale w kwestiach gospodarczych i wielu innych kwestiach się po prostu z nim zgadzam. Może ideowo nie zawsze się z nim zgadzam, ale to już w ogóle nie odchodząc od tematu. Tylko mówię Ci o tym, żebyś żebyś budował swoją, swoją, swój, swój content na, na własnej osobie, żeby zobaczycie za jakiś czas, za pięć lat, jak internet zostanie zalany tym wszystkim, to ludzie pójdą tam, gdzie jest unikalność, gdzie jest osobowość, gdzie jest człowiek, ponieważ my z natury tacy jesteśmy, jesteśmy istotami stadnymi, tak? I chcemy yy, po prostu podążać za ludźmi i, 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 i lubimy to robić. Zresztą jak ja obserwuję rynek od czternastu lat, to mogę powiedzieć, że na początku bardzo często ten marketing, który był na, na samym początku, był taki bezosobowy. Ja potem zacząłem wprowadzać taki marketing bardzo osobowy, taki, że nagrywałem filmy, gdzie jeździłem na motorze, nagrywałem filmy gdzieś tam z hotelu i tak dalej. Ludziom to się podobało, to jeszcze było przed czasami Facebook, no Facebook może gdzieś tam był, ale nikt go nie używał. To był przed czasami jeszcze, gdzie, gdzie to było modne. I to się po prostu sprawdza. A pewnie się zastanawiasz, a skąd ja mogę wiedzieć, jaka będzie przyszłość? Skąd ja mogę wiedzieć, co, co będzie za pięć lat? Ponieważ ja w marketingu internetowym siedzę od czternastu lat. Od czternastu lat. I <laughs> ja obserwowałem, jak ludzie się zachwycali webinarami. Ja obserwowałem, jak ludzie robili tak zwany product launch. Ja jestem tak długo w tym, że gwarantuję Wam, że dzisiejszy trend związany z A I będzie tym trendem, który się będzie rozgrzewał. On dopiero się zaczyna. Ludzie będą coraz bardziej i chętniej z tego korzystali, aż dojdzie do... Na początku o, o, oczywiście te osoby, które zaczną, będą miały przewagę, ponieważ będą tego kontentu mogły produkować bardzo dużo. No i oczywiście będzie się, będą różne produkty, usługi związane z A I. To się będzie szybko, bardzo dynamicznie rozwijało. Ale w pewnym momencie przyjdzie przesycenie.
Jak ja na przykład korzystałem z e-mail marketingu czternaście lat temu, to open rate takiego przeciętnego maila, czyli otwieralność taka procentowa liczona, przeciętnego maila wynosiła siedemdziesiąt procent. Dzisiaj wynosi to poniżej dwudziestu procent i z każdym rokiem jest coraz gorzej. W Stanach już mają w okolicach sześciu procent, bo jest nasycenie. Wszyscy z tego korzystają, więc dana technika staje się coraz to słabsza. Tak samo jak webinary. Ludzie uwielbiali sprzedawać przez webinary. Jak ja robiłem swoje pierwsze webinary, tak ja, ja wysyłałem mail i nie miałem pełen pokój, rozumiesz to, nie? Że wszyscy przychodzili, nieważne czy to zrobiłeś o dziesiątej rano, czy o ósmej, dziewiątej wieczorem, pokój był pełen, a sprzedaż zawsze była bardzo duża. A teraz już ludzie obserwują, że webinary nie działają tak dobrze, dlatego ja już też zmieniłem swój model sprzedaży. Webinary powoli, to nie jest tak, że jakieś medium od razu przestanie działać. To jest tak, że te medium z, z czasem staje się coraz to słabsze, ponieważ coraz więcej wi-, osób to widzi, coraz więcej osób się z tym obywa, więc automatycznie dana technika marketingowa słabnie. A jeżeli będziemy mieli taką sytuację, że teraz wszystkie agencje marketingowe przerzucą się na chat G P T, przerzucą się na sztuczną inteligencję, generowanie obrazów, generowanie tekstu, to zauważę, że na początku to będzie fajnie działać, wszyscy się tym zachwycą, wiele ludzi straci pracę, ale w dalszym etapie okaże się, że wszyscy z tego korzystają, więc skuteczność tego będzie coraz to mniejsza. Ludzie będą mieli tym przesyt i te osoby, które będą wykorzystywały w marketingu własną osobowość i te osoby, które będą naturalne, szczere, będą pokazywały... Ja nie mówię, że ty masz pokazywać swoje życie cały czas, że masz pokazywać, co jesz na śniadanie, co jesz na obiad. Wiesz co, ja, ja mam takiego znajomego, który jest mistrzem w budowaniu marki. Pozdrawiam cię serdecznie. Powiedział mi właśnie, że Adrian, trzeba więcej mówić, musisz więcej mówić o tym, co robisz, gdzie jedziesz, bo ludzie lubią podglądać. No okej, może lubią, ale to nie jest spójne ze mną. Ja nie jestem osobą, która chce spędzać całe swoje życie w mediach społecznościowych, raczej jestem osobą, która stroni od tego i buduje takie systemy, które nie wymagają ode mnie poświęcania czasu i, i dzielenia się prywatnością. Daję tyle prywatności, ile chcę, ale to, co jest y, istotne, to to, że jednak gdzieś tam musisz dzielić się tym, co, co się dzieje wokół ciebie, ponieważ ludzie, ludzie tego potrzebują. W ogóle, jeżeli chodzi o storytelling, to jest to chyba jedna z najmocniejszych technik marketingowych, z tego względu, że jeżeli zapytasz mamę, jak poznała tatę, to powie ci historię. Zapytaj, nie wiem, swego wujka, jak, y, co, co robi na studiach, opowie ci jakąś historię, ponieważ historia jest silnym elementem perswazyjnym i my jako ludzie naturalnie lubimy przekazywać sobie historię. I historia jest taką, taki, ta, taki, taką rozrywką. Zanim powstała telewizja, zanim, wiesz, było pop-, spopularyzowane radio, ludzie siedziali, siedzieli przed ogniskiem i opowiadali sobie historię. Jak ja jeszcze byłem dzieckiem w latach dziewięćdziesiątych, to było zupełnie naturalne, że wiesz, sąsiedzi się spotykali, robili ognisko, czy tam rodzina i wszyscy opowiadali sobie historię i nikt, wiesz, ja, ja pamiętam te czasy, jeżeli jesteś młodszy, to prawdopodobnie tych, tych czasów nie pamiętasz. Daj mi znać w komentarzu, jeżeli te czasy pamiętasz.
Więc historia jest silnym elementem perswazyjnym i jeżeli chcesz wygrać w biznesie, to zacznij opierać go w bardzo dużej mierze o osobowość. To ma swoje wady i to ma swoje zalety, bo jeżeli ty się z tego biznesu ewakuujesz, to w tym momencie biznes nie istnieje, tak? Bo był taki też problem ze Steve'em Jobsem w momencie, kiedy Steve Jobs gdzieś tam się już wycofywał, bo był chory. No, wszyscy myśleli sobie, że jak po prostu umrze Steve, Steve Jobs, to Apple się skończy, ale Tim Cook fajnie to wszystko pociągnął. I teraz tak naprawdę gdzieś tam za Applem cały czas krąży ta historia, ta legenda Steve'a Jobsa, powstały książki, filmy i tak dalej. Ja wiem, że to jest pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, ale w, w świecie, w którym żyjemy, gdzie A I coraz mocniej przejmuje kontrolę, mm, A I będzie zmieniało środowisko, to jest to sposób, żeby wygrać ze sztuczną inteligencją, bo sztuczna inteligencja no, mm, to nie jest, to nie jest prawdziwy człowiek. I ludzie chcą widzieć prawdziwego człowieka, chcą porozmawiać z prawdziwym człowiekiem i zauważcie sobie, jak social media w ogóle zniszczyły relacje międzyludzkie, że ludzie coraz mniej spotykają się w realu, coraz mniej mm, komunikują się, głównie się komunikują przez internet, przez messenger i tak dalej, ale ja tu widzę już powoli, że jest jakiś taki głód w ludziach spotykania się. I, i, i oczywiście, czy to będziemy robili w metaversu, czy będziemy, yy, czy, czy będziemy to robili na żywo. Ja i tak uważam osobiście, że budowanie własnej osobowości w biznesie, przedstawianie tej własnej osobowości, to jest, to jest po prostu nowy trend, z którym A I nie będzie w stanie wygrać. I uważam, że to jest jedyna obrona przed A I. No i oczywiście to, żebyś był jak najlepszy w tym, co robisz, żebyś był ekspertem. Oczywiście A I w wielu kwestiach będzie lepsza od ciebie. No jeżeli jest, są takie zawody, które na pewno wymrą, jeżeli jesteś świetnym szachistą, no to A I jest w stanie nauczyć się grać na poziomie arcymistrza w parę godzin. Ale jeżeli jesteś naprawdę wybitny, jeżeli jesteś top of top, to wiesz, jakimi schematami grają inni ludzie, jaki, jakie schematu uczyła się A I i też jesteś w stanie ją zaskoczyć. Po prostu zagrasz tak, czego ona się nie spodziewa na takim poziomie i też jesteś w stanie ją zaskoczyć. Ale będzie to wielo-, wielokrotnie trudniejsze. Druga sprawa, ja myślę sobie, że nie należy się obawiać technologii, z technologią należy się obywać i uważam, że teraz jest świetny czas, żeby się edukować w zakresie właśnie A I. Szczególnie zwróćcie uwagę na chat G P T, bo dużo zawodów będzie się musiało zmienić i okej, dzisiaj coś robisz, ale to może robić w przyszłości sztuczna inteligencja i ktoś będzie musiał tym zarządzać. Oczywiście to nie, nie będzie tak, że będzie potrzeba, nie wiem, miliona ludzi, żeby tym zarządzać, bo tak też nie będzie. Ale ktoś będzie musiał to w jakiś sposób kontrolować, zarządzać.
Na przykład, nie wiem, jest fabryka, w której, w której kiedyś pracowało sto dwieście osób, dzisiaj jest tam robotyka i pracuje jedna osoba, która to wszystko obsługuje. Ważne jest to, żebyś to był to, żebyś ty był tą osobą. No i oczywiście, tak jak mówię, jeżeli jesteś marketingowcem, dzia-, zarabiasz w internecie, działasz w internecie, no to fajnie by było, jakbyś po prostu gdzieś tam ten biznes kręcił wokół własnej osoby, bo jest to sposób, żeby wygrać. Okej, mam nadzieję, że ten długi wy-, wywód był dla Was w jakiś sposób interesujący. Chciałem Wam rzucić po prostu, e, taki, takie, wiesz, takie moje spojrzenie na to wszystko, ponieważ jed-, jedni się boją, a drudzy już wywęszyli interes i, i, i postanowili na tym zarabiać. Ja jestem osobą, która jest tam gdzieś po środku, obserwuję od paru tygodni już, e, wykorzystuję A I. O, to jest jeszcze bardzo ważna rzecz, do czego ja wykorzystuję A I jako copywriter? Odpowiedź jest bardzo prosta, wyszukuję dane, statystyki. Jak ja piszę ofertę, kiedyś musiałem czytać mnóstwo artykułów, książek i tak dalej, żeby napisać świetną ofertę. Dzisiaj pytam czata G P T, powiedz mi na przykład, jaka była cena Bitcoina pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku i on mi to podaje. Więc to jest coś, co wykorzystuję, coś, co mi bardzo mocno pomaga, ale jednak ta empatia to jest coś, co nie da się zastąpić przez sztuczną, ta sztuczna inteligencja nie zastąpi tej, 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 tej empatii nigdy, po prostu nigdy, bo to trzeba czuć. Trzeba być człowiekiem, żeby, żeby to czuć. Więc, yy, więc tak, dobra, ja już nie będę przedłużał. Jeżeli ten kanał Cię interesuje, jeżeli interesujesz się biznesem, zasubskrybuj, we-, wesprzyj mnie, po prostu daj mi, te, no, daj mi tą subskrypcję, daj mi też lajka, komentarz, ponieważ, yy, no to wszystko wpływa na algorytmy, a, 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 jeżeli, a chciałbym po prostu dla Was więcej tworzyć. Dzisiaj tak bardzo luźno, więc, yy, okej, dobra, <laughs> ja się już żegnam, bo gadam, gadam. A cześć, trzymajcie się.